Cześć, witam Was z tej strony Shark Trader, drugi filmik dzisiaj. Widzę, że w ogóle wysyp jest z ciekawych rzeczy na rynku, dlatego też Wam chciałem pokazać. Dla tych, którzy oglądają mnie pierwszy raz, w prawym dolnym rogu, jeżeli macie ochotę takie analizy dostawać na bieżąco i być informowani, kliknijcie przycisk subskrybuj. Na tym filmie chcę Wam pokazać, moi drodzy, EURCADa. Najpierw rozliczę się z poprzedniej analizy, która była 19 czerwca, czyli dokładnie tutaj, gdzie jest ta linia, to był weekend. I tutaj wspominałem o tym, że zanosi się na utworzenie Batmana z punktem D w tym miejscu, <clears throat> w tych dwóch zielonych polach. Niestety w tym wypadku kurs nie doszedł w ogóle do tych pól, tak więc po prostu najzwyczajniej w świecie nie było trade'u wynikającego z tej analizy. Natomiast to, co chcę Wam pokazać na tym najnowszym nagraniu, to jest, zobaczcie, 2015 roku w kwietniu mieliśmy bardzo ważny, istotny dołek, ten zaznaczony tutaj na żółto. I teraz to, co chcę Wam opowiedzieć, do czego chcę się odnieść, znajduje się w tym miejscu, tutaj. Przejdę teraz na niższy interwał, żeby to przybliżyć. O, jesteśmy tutaj, już w tej chwili mogę to wykasować. Przechodzimy niżej i zobaczcie, jak wygląda tutaj sytuacja. Mamy już cztery fale. Fala pierwsza, fala druga, fala trzecia i fala czwarta, która jest długa, nieregularna, złożona, taka bym powiedział skomplikowana. I co tutaj będzie do rozgrywania? Dwie rzeczy. Przede wszystkim brakuje piątej fali. Tak więc ja zawsze powtarzam, że gra się z trendem na impulsy. Mieliśmy, to jest ta żółta linia, to jest ta linia dołka z kwietnia 2015 roku. Zobaczcie, jak silnie została tutaj wybita. Tutaj powstała formacja młotka i po prostu zostało zrobione fałszywe wybicie. Tak więc zapoczątkowany został krótkoterminowy, na razie przynajmniej krótkoterminowy trend do góry. W tej chwili mamy bardzo fajne miejsce do włączenia się w trend. Dlaczego? Mamy falę pierwszą, drugą, trzecią i czwartą, tak jak powiedziałem, i rozpoczyna nam się fala piąta. I ta fala piąta, w zasadzie powiedziałbym fala czwarta, kończy się w tej chwili szarkiem. Szarkiem, który w tym wypadku, ze względu na to, że występuje na końcu korekty, pełni rolę formacji kontynuacji trendu, czyli jest to miejsce do podłączenia się w trend. Zobaczcie, przejdziemy na niższy troszeczkę interwał i zobaczycie, że W 50%, czyli na 1,31 400 mamy cross. Cross z M30 dwóch, w zasadzie trzech średnich. I to byłoby idealne miejsce do tego, żeby podłączyć się w ten trend. Mamy pierwszy wystrzał, korekta w dół i jeżeli w tym miejscu, w strefie 50 do 61% pojawiłaby się formacja odwracająca trend na niższym interwale niż ten Shark, to to byłoby świetne miejsce do zajmowania longów, ponieważ jesteśmy tuż przed ruchem na piąty impuls. I teraz albo są dwie opcje, pamiętajcie, albo uda nam się postawić stopa pod formacją tutaj, jeżeli w tym zielonym polu się formacja odwracająca trend pojawi i wtedy mamy bardzo bliziutki stop loss typu 10 pipsów, albo, co jest zawsze bezpieczniejsze, ja zawsze mówię, że bezwzględnie stop loss powinien stać poniżej ramienia C, czyli poniżej fali numer 1. No bo czym jest ten ruch do góry? To jest fala numer 1 nowego impulsu. I jeżeli tak by było, to w tym wypadku mielibyśmy około 35 pipsów do stop lossa. Teraz czas najwyższy, żeby sprawdzić, ile możemy na tym zarobić i jaki może być take profit. W tym celu, moi drodzy, policzymy sobie falę. To już skasuję, żeby nam nie bałaganiło. Tu mamy falę pierwszą. Zawsze, jak jest tak silne wybicie, taki wielki wąs, to trzeba sprawdzić, czy przypadkiem fala numer 1 nie jest rozszerzona. Ale najpierw sprawdzamy falę numer 3. Fala numer 3, jak widzicie, ma 123%. Tak więc jest na pewno falą nierozszerzoną. I teraz mamy dwie opcje. Albo fala numer 1 jest rozszerzona, albo piątka, na którą się szykujemy, będzie falą rozszerzoną. Przejdźmy teraz na niższy interwał, żeby policzyć właśnie tą falę numer 1. Nawet M5 nie wystarcza, musimy przejść na M1. OK. Jesteśmy tutaj, w tym miejscu. Jak ja bym to policzył? Ja bym to policzył w ten sposób. 1 tutaj, czyli to byłaby fala numer 1, następnie fala numer 2, fala numer 3, fala numer 4 i fala numer 5.
I gołym okiem widać już, że fala numer 5 jest rozszerzona. Jeszcze sprawdzimy to Fibonacci. Zobaczcie, fala numer 5 ma 123%. Ja wezmę, zmienię ten kolorek troszeczkę, żeby było jaśniejsze i bardziej czytelniejsze. Ma 123% odcinka 0,3. Co nam to mówi? Fala numer 5 jest rozszerzona. Elliott mówi, że jeżeli jedna z fal, podfal, jeden z impulsów jedynki jest rozszerzony, wtedy uznajemy, że jedynka jest rozszerzona. I to daje nam informację bardzo jasną, że jedynka jest już rozszerzona, trójka jest nierozszerzona, więc jest bardzo duża szansa, że piątka nie będzie rozszerzona. Natomiast moi drodzy, nie wyklucza to w ogóle faktu, że piątka również będzie rozszerzona, bo zdarzają się takie sytuacje. I teraz to skasujemy. Zobaczcie, w tym miejscu to już ja zawsze powtarzam, Forex to nie apteka. Już na M15 mamy dwa bardzo ładne białe wąsy. Może się okazać, że korekta doszła do punktu B i już będzie ruch do góry. Tak więc jeżeli ktoś jest niecierpliwy, można wejść tutaj, żeby zaspokoić swoje ego małą pozycją, natomiast trzeba być przygotowanym na zejście do tego crossa, który Wam wyznaczyłem na interwale M15. To taka krótka dygresja, żeby pokazać Wam, jak na bieżąco na rynku, jak to wygląda. I bierzemy się za wyliczanie, dokąd może dojść fala numer 5. Fala numer 5. Pierwsza rzecz, na którą zwracamy uwagę, tak jak Wam powiedziałem, to fakt, że mamy już jeden impuls rozszerzony. Czyli większe prawdopodobieństwo jest, że piątka rozszerzona nie będzie. Tak więc mamy trzy zasięgi: 38%, 50% i 61%. Któryś z tych zasięgów. Czy któryś z tych zasięgów z czymś nam się koreluje? No zobaczcie. Tutaj mamy w tym miejscu szczyt. Tak więc w tym miejscu można byłoby się spodziewać końca impulsu. Do zgarnięcia 60 pipsów od ceny obecnej, 60 pipsów od ceny obecnej, ewentualnie jeżeli spadnie jeszcze niżej, 85 pipsów. Natomiast druga rzecz, która mnie się rzuca w oczy, to poziom 100%. Czemu? Ponieważ koreluje się to, jak widzicie, ze średnią setką z interwału H4. Dodatkowo teraz zauważyłem, że, spójrzcie, Koreluje nam się to z tym lokalnym szczytem. Tak więc tutaj tworzy nam się koincydencja wielu elementów, trzech elementów, które mogłyby zatrzymać ten potencjalny ruch. Pierwszy target w tym miejscu 80 pipsów, drugi 170 pipsów. I teraz bardzo ważna rzecz, którą ja zawsze powtarzam. Co się dzieje po pięciu falach? Następuje korekta. Tak więc mamy falę już pierwszą, drugą, trzecią, czwartą i idzie nam piąta. I teraz w momencie, kiedy ta piąta fala dojdzie do któregoś z tych dwóch zasięgów, dlaczego mówię któregoś z dwóch, a nie wyznaczam, który to będzie dokładnie? Ponieważ trzeba liczyć ilość fal do góry. Jeżeli zobaczymy, że przy którymś z tych zasięgów, przy pierwszym mamy 5 fal już od początku tego impulsu, to będzie to oznaczało, że najprawdopodobniej zakończył się pełen pięciofalowy ruch do góry. I po nim nastąpi korekta. Korekta korygująca cały ten ruch pięciofalowy. Tak więc wprawdzie tu gramy na impuls, ale trzeba być czujnym, że to nie jest trójka, która jest najdłuższa i najszybsza, tylko piątka, która wykańcza trend. Tak więc po tym będzie spory zjazd korygujący to wszystko. No niech nawet spadnie do średniej 100 tylko z interwału H1, to będzie 100 pipsów. Czyli też można na takie coś zagrać. Wprawdzie ja zawsze odradzam granie na korekty, ale w tym wypadku 100 pipsów to jest bardzo dużo. I nawet jeżeli uda nam się złapać z tego tylko połowę, 50 pipsów, to i tak będzie piękny, piękny ruch. No i później oczywiście nie będę w tej chwili robił z tego analizy, bo to byłoby bawienie się we wróżkę, ponieważ nie wiem, gdzie dokładnie zatrzyma się piątka, jak głęboka będzie dwójka tego wyższego rzędu. Natomiast kiedy ta korekta zacznie korygować już ten impuls, to będziemy mieli piękne zagranie na trzecią falę do góry, która będzie po prostu najszybsza, najdłuższa. Tak jak widzicie, tutaj mamy falę numer 3, zobaczcie, 200 pipsów i to jest tego rzędu, a my będziemy mieli trójkę, która będzie trójką jakby wynikającą z tego całego układu fal, czyli będzie dłuższa w ogóle niż cała jedynka. I to wszystko, moi drodzy. Jeszcze przyjrzyjmy się <clears throat> raz, jak to wygląda tu na niższym interwale. No tak jak powiedziałem, widać już bardzo Jasne, ładne odbicie, już dwa wąsy są od punktu B. Tak więc, żeby zaspokoić swoje niecierpliwe ego, co bardzo wielu traderom towarzyszy, otworzyłbym tu malutką pozycję, żeby nie mieć żalu do siebie, że odjechał pociąg, ale bezwzględnie trzeba się liczyć z tym, że kurs spadnie do tego poziomu i tutaj już można by było właściwą pozycję odpalać. Tak jak mówię, przy formacji odwrócenia trendu z ciaśniutkim stop lossem, dającym nam piękny stosunek zysku do ryzyka. Jeżeli ktoś ma większą awersję do ryzyka, to stop loss pod początkiem impulsu i ruch do góry. I to wszystko, jeżeli chodzi o tą analizę. Taka na niższym troszkę interwale, więc pokazałem Wam na bieżąco, jak tu się kształtuje to odbicie na tym szarku. I to wszystko, moi drodzy. Bardzo Was proszę, dawajcie łapki pozytywne, jeżeli Wam ta analiza przypadła do gustu, spodobała się. A ci, którzy chcieliby dostawać na bieżąco analizy, bo jeszcze ich nie dostają, macie w prawym dolnym rogu przycisk subskrybuj, klikniecie i wpadniecie w listę YouTube'a, dzięki której YouTube będzie Was na bieżąco o wszystkich moich analizach informował. Pozdrawiam Was wszystkich gorąco i do usłyszenia. Shark Trader, cześć!